Dzień dobry, DK72. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. To jest przekaz chwili dla Ciebie. Radość, świeżość, nowe pomysły, nowe pasje, nowe możliwości. Piękna energia tutaj się pojawia. Radość życia, chęć do życia, otwartość na zmiany, nowy początek, zakopanie tego, co było stare. Jest to energia taka, że chce się żyć, chce się doświadczać, bo jakieś przeszkody, jakieś problemy, to, co kiedyś blokowało Ciebie w życiu, to odpuszcza. Coś odpuszcza, jakaś przeszkoda, stąd ta radość w sercu. Popatrz, energia źródła to znaczy, że płyniesz z prądem rzeki, z wiatrem, a nie pod wiatr. Jest to piękny stan, gdzie nie trzeba walczyć, wystarczy się poddać i płynąć, tak jak wskazuje nam rzeczywistość. To jest piękny stan, idziemy do przodu, jest pięknie, bezpiecznie, przyjemnie, nie pracujemy, a wiele od życia otrzymujemy. Bez wysiłku, bez walki. Ale to będzie tylko moment, bo ta piękna droga na początku doprowadza ciebie do takiej ściany, pole bitwy, ale jeszcze bez bitwy. Jakieś osoby lub osoba pojawią się na tej drodze, zaburzą ten harmonijny marsz do przodu. Będziesz musiała zrobić stop i pojawi się tutaj pole do rozmów, negocjacji, zrozumienia siebie wzajemnie. Być może nie będzie musiało dojść do żadnej walki. Więcej czasu będzie trzeba, dużo czasu będzie trzeba, by te osoby zrozumiały, o co ci chodzi i jaka jest twoja droga. Na tym polu bitwy spędzisz sporo czasu. Jakaś osoba lub osoby staną się dla ciebie pewną przeszkodą, barierą nie do przejścia na dłużej. Pojawi się głos twego serca, intuicja, głębsze zrozumienie problemu. Pojawia się męska energia. Mężczyzna odwrócony od ciebie, nie pała do ciebie uczuciem ani miłością. I tego mężczyznę Widzimy na tym polu bitwy, jakaś męska energia jest dla ciebie problemem i tutaj będzie jakaś głęboka wiedza, prawdziwa, rzetelna, jak jakiś wyrok. Ty czegoś ważnego się dowiesz, zrozumiesz, zaakceptujesz prawdę, w którą być może do tej pory nie wierzyłaś. I dopiero po tej akceptacji, tej sytuacji, to pole bitwy, ta męska energia, ta osoba, ci ludzie, dopiero gdy ty wszystko zrozumiesz, wtedy zaczniesz tworzyć nowy plan na życie. Ale jest pokazane, że ty potrzebujesz dużo czasu, by zrozumieć, że pewne sytuacje, pewne osoby są bardzo dla ciebie niekorzystne. Ale ta wiedza już taka pewna do twego serca w końcu wejdzie i dopiero wtedy pojawi się u ciebie możliwość do zmian. Jaka będzie końcówka roku 2025? Ty się zatrzymasz. Zatrzymasz się przed przejściem tego roku. Będziesz patrzeć do tyłu, szukać czegoś w przeszłości. Popatrz, to są twoje cele, marzenia. Będziesz się zastanawiać, o czym zapomniałaś, czego nie spełniłaś, czego nie zrobiłaś, ale pojawi się to okno otwarte na świat, że ty możesz spełnić jeszcze te marzenia. Będziesz miała taką moc, takie możliwości i to działając w wielkiej tutaj radości, to jest jak zachęta dla ciebie. Do końca tego roku zatrzymaj się na chwilę, zastanów, co miałaś zrobić albo co chciałaś zrobić w tym roku, nie zrobiłaś i zrealizuj ten cel. Taka możliwość jest. To będzie wielkie zwycięstwo, jak uda się tobie zrobić coś takiego. Przecież to jest przekaz duszy dla ciebie. I ogólnie jest to bardzo pozytywna energia. Energia wielkich możliwości działania, nie zatrzymywania się, spełniania po prostu marzeń. Czy otrzymasz propozycję pracy i wyjazdu do Szwajcarii? Oj, tu jest wielki problem. Wielkie nie twojej duszy, to jest cel i misja duszy na twoje życie i jest to wielkie nie dla ciebie. Twoja dusza nie chce Szwajcarii, nie chce tej propozycji pracy. Więc nawet jeżeli twoje ziemskie działania, pomimo podpowiedzi duszy, będą szły w kierunku tej pracy i wyjazdu, to musisz wiedzieć, że twoja dusza mówi wielkie nie. Bo to nie jest istotne, czy ty otrzymasz, czy nie otrzymasz propozycję pracy. Istotne jest to, co mówi twoja dusza na to, nawet jeżeli taka propozycja się pojawi. Twoja dusza mówi nie i będzie robić bardzo dużo, by to nie doszło do skutku. Czy sobie poradzisz?
Straszne pioruny tutaj są, dużo złości, jakieś wielkie siły próbują jakby na siłę zmienić twoje miejsce, jakby twój stan duchowy miał zostać zmieniony. Twoje życie, podejście do życia. Ktoś na siłę bardzo mocno chce to zmienić, a u ciebie wielkie pioruny się pojawiają przy najmniejszej próbie tej zmiany. Popatrz, znów ludzie, osoby, kłótnie przy tym stole. Nikt nie siedzi, wszyscy się kłócą. Jest tu jakiś wielki problem u ciebie. Ale ty go nie widzisz. Nie widzisz tych płomieni, które trawią twój okręt. Patrzysz w złym kierunku. Szukasz w życiu rozwiązań i odpowiedzi, które są nieistotne, niewłaściwe. Szukasz odpowiedzi w złym miejscu. Nie patrzysz na te płomienie, na istotę problemu. Coś takiego w twoim życiu jest. Czy to w domu, czy to w pracy, wokół ciebie. Gdzieś to jest, co jest takim płomieniem, a ty nie chcesz zobaczyć, że to płonie. Jak nie zobaczysz, to prędzej czy później okręt zatonie. Jakby twoja dusza chciała radykalnej zmiany u ciebie. A ty pytasz się o rzeczy i szukasz rzeczy, którym twoja dusza mówi nie. Nie tędy droga, to nie jest dla ciebie. Zacznij rozmawiać ze swoim sercem. Zapytaj się serca twojej duszy, o co chodzi. Zauważ te płomienie, tylko wtedy będziesz mogła je zgasić. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.